Dziękuję za wsparcie. Partnerem odcinka jest Liocat. Przypominam, że na moim Discord trwa konkurs na myszkę i słuchawki. Witam w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. To już siódmy odcinek z serii czternastu dni z Awatarem. Oznacza to, że jesteśmy już w połowie, więc przed nami jeszcze wiele postaci. Widzieliście wczorajszy odcinek o Ginger? Jak nie, to zapraszam. Dzisiaj opowiem wam o Hamie, znanej wszystkim lepiej jako pierwszy mag krwi. Czy jest coś, czego o niej nie wiecie? Zapewniam, że tak. I tu wkraczam ja. Ale zanim zaczniemy, widzicie ten czerwony przycisk? Walczcie z czerwienią Narodu Ognia i uczyńcie go szarym. Nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek obok niego, aby ogłosić zwycięstwo. Gdy już to zrobicie lub od dawna pokonaliście naszego wspólnego wroga, zaparzcie herbatę godną Iroh, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Wrzucili mnie do więzienia, żebym zgniła razem z moimi braćmi i siostrami. Zasługują na to samo. Musisz kontynuować moją pracę. Hama do Katary podczas pełni księżyca. Hama nie miała łatwego życia. Urodziła się bowiem w czasach, gdy naród ognia zaatakował. To znaczy czterdzieści lat po rozpoczęciu wojny, czy też czterdzieści lat po ludobójstwie narodu powietrza. Specjalne jednostki o nazwie Najeźdźcy z południa zaczęły, no, najeżdżać południowe plemię wody. Tym samym systematycznie osłabiały obronę wiosek, chwytając magów wody za pomocą strategii uderz i uciekaj. Hama i jej koledzy magowie wody robili wszystko, co w ich mocy, aby oprzeć się armii magów ognia, a nawet udało im się zamrozić przynajmniej jeden statek, zawieszając go na lodzie. Jednak w miarę jak naloty trwały, coraz więcej magów wody było chwytanych, aż Hama była ostatnim magiem pozostałym w południowym plemieniu. W końcu poddała się i została zakuta w łańcuchy, by następnie być przewiezioną w głąb Narodu Ognia do specjalnego więzienia dla magów wody. Z fajniejszych smaczków, czy wiecie, że imię Hamy jest podobne do greckiego słowa haima, co oznacza krew? Bardzo fajny zabieg. Podczas pobytu w więzieniu ona i inni magowie wody zostali zamknięci w klatce i oddzieleni od siebie. Naród Ognia upewnił się, że nie mogą używać wody do ucieczki. Więzienie utrzymywało wilgotność na minimalnym poziomie, aby nie można było wyciągnąć wody z powietrza. A kończyny tkaczy wody były przykuwane łańcuchami za każdym razem, gdy dano im wodę do picia. Jednak każdego miesiąca Hama czuła moc pełni księżyca i wiedziała, że musi być jakiś sposób na ucieczkę. Po przetrzymywaniu w niewoli i torturowaniu przez dziesięciolecia zdała sobie sprawę, że ponieważ woda istnieje we wszystkich żywych istotach, może je kontrolować, tkając wodę w ich ciałach. Było to jednak możliwe tylko i wyłącznie w czasie pełni księżyca, kiedy jej magia osiągała szczyt mocy.
Na samym początku w ramach treningu Hama manipulowała wodą w ciałach szczurosłoni w swojej celi, by po wielu latach praktyki opanować tę umiejętność do perfekcji i użyć ją na większym celu. Nazwała tę technikę tkaniem krwi. W noc swojej ucieczki Hama użyła magii krwi, aby kontrolować jednego ze strażników więziennych przydzielonych do trzymania jej w zamknięciu i zmusiła go do otwarcia jej klatki, co umożliwiło ucieczkę. Tu jej losy już są mniej znane, ale wiemy, że wtopiła się w mieszkańców Narodu Ognia. I tutaj kolejna ciekawostka. Dziwnym zrządzeniem losu, a zarazem fartem, Hama wydawała się mieć jasny odcień skóry, co jest niezwykłe, ponieważ większość ludzi z plemienia wody ma brązowo-oliwkowy. Mogła dzięki temu nie wzbudzać praktycznie w ogóle podejrzeń i jeszcze lepiej wtopić się wśród cywili. Mało tego, Hama była jednym z niewielu członków plemienia wody, który nie miał niebieskich oczu, ponieważ jej były szare. Szczęście w nieszczęściu. Wędrowała samotnie przez wiele kilometrów, aż trafiła na szlak prowadzący do małej wioski w Narodzie Ognia. Nie wiemy jak, ale stała się opiekunem skromnej gospody właśnie w tej wiosce. Być może prawowitych właścicieli spotkał ponury los? Być może zniknęli w tajemniczych okolicznościach podczas pełni księżyca? Bardzo prawdopodobne. Hama w końcu była pochłonięta pragnieniem zemsty za surowe traktowanie, jakie ona i inni magowie wody musieli znosić w więzieniu. To też zaczęła wykorzystywać swoje zdolności maga krwi, by uprowadzać mieszkańców Narodu Ognia w każdą pełnię księżyca, zmuszając ich do chodzenia w góry, gdzie więziła ich w specjalnej jaskini. Takie tajemnicze zniknięcia trwały przez dziesięciolecia. Oznacza to, że na swoim sumieniu miała bardzo dużo ludzkich istnień. Choć serial przeznaczony dla dzieci nie mógł tego wprost powiedzieć. Pewnej nocy jednak popełniła błąd, zmuszając Dinga do pójścia w stronę jej górskiego więzienia, jednak zanim zdążyła zamknąć go w jaskini, słońce zaczęło wschodzić, łamiąc jej uścisk na mężczyźnie. Czy chcecie być magami jak Hama? W takim razie zostańcie moimi wspierającymi. Otrzymacie odpowiednie rangi, takie jak początkujący mag, doświadczony mag lub mistrz magii, a z nimi wiele wspaniałych bonusów. Dalsze losy Hamy już są nam doskonale znane. Jeżeli chcielibyście sobie odświeżyć odcinek o niej, to jest to dokładnie czterdziesty ósmy epizod Legend Aanga o nazwie Mistrz Marionetek lub jak kto woli, ósmy odcinek trzeciej księgi. W skrócie, tam Hama pokazuje przed drużyną Aanga, kim tak naprawdę jest. Następnie uczy Katarę pozyskiwania wody z wszystkiego, co ją otacza, a na końcu przekazuje wiedzę odnośnie tkania krwi. Tym samym Katara staje się drugim władcą marionetek po Hamie.
Co się stało po jej schwytaniu? Tego niestety nie wiemy, ale zapewne mieszkańcy wioski wydali ją na osąd, gdzie kara mogła być tylko jedna w czasie wojny za taką zbrodnię. Ale istnieje jeszcze jedna teoria. Teoria o tym, że udało jej się uwolnić i znaleźć jeszcze jednego ucznia, ale o tym powiem jutro. Dlaczego była tak skuteczna w swojej zemście? Czy tylko jej umiejętność tkania krwi ją wyróżniała? Otóż nie. Wobec otoczenia Hama przedstawiała się jako łagodna, życzliwa staruszka o troskliwej, macierzyńskiej osobowości, zdobywając zaufanie ludzi dookoła niej. Zdeterminowana i silna, Hama wytrwale walczyła niegdyś, by odeprzeć naród ognia podczas najazdów na południowe plemię wody, jednak jej uwięzienie i późniejsze złe traktowanie z rąk narodu ognia ujawniły znacznie mroczniejszą i niestabilną stronę Hamy, podsycając jej przekonanie, że musi zrobić wszystko, aby przetrwać bez względu na koszty. Jej odkrycie magii krwi doprowadziło ją do tego, że stała się żądna zemsty i dokonywania strasznych czynów na narodzie ognia, gdy tylko było to możliwe, nawet jeśli oznaczało to krzywdzenie niewinnych mieszkańców spokojnej wioski. Ujawniła swoją okrutną stronę, nie okazując litości przypadkowym obywatelom narodu ognia, a nawet Katarze, na której z własnej woli użyła magii krwi. Kiedy spotkała Katarę, chciała przekazać jej styl tkania południowego plemienia wody, aby nie umarł wraz z nią, a także swój wynalazek, czyli magię krwi, twierdząc, że Katara musi kontynuować jej pracę. Jednak jej prawdziwym celem była nadzieja, że Katara użyje jej z tego samego powodu co Hama, aby zemścić się na narodzie ognia w imieniu południowego plemienia wody. To też niegdysiejsza przyjaciółka babci Katary, czyli Kanny, została wypaczona, a czasy wojny i tortur wydarły z niej mroczną stronę. Czy możemy ją za to winić? Czy dobrze postąpiła? Czy ty w jej sytuacji zrobiłbyś inaczej? No i to by było na tyle o staruszce Hamie. Z zewnątrz miłej, a wewnątrz bardzo niebezpiecznym i zabójczym magu krwi. Czy dobrze ją opisałem? Piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie wpaść jutro na kanał, gdyż o godzinie dziewiętnastej pojawi się kolejny odcinek w ramach czternastu dni z Awatarem. Pokonajcie też Czerwień Narodu Ognia, klikając subskrypcję. Cóż, ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Czy wiecie, że imię Hama zostało wspomniane przez Kanę w filmowej adaptacji live action, którą wszyscy kochamy, czyli The Last Airbender, w odniesieniu jako ostatnia tkaczka wody na biegunie południowym, dopóki nie przybył naród ognia i ją zabrał.